Witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Jest to taki pierwszy odcinek. Już wiemy, jak ta seria będzie się nazywać. Seria ta będzie się nazywać Quadratowy Survival. Jeżeli będzie to kopia jakiejś serii, to proszę uwierzyć, że ja nie kopiowałem. Po prostu nie wiem, jakoś tak wpadło. Jeżeli taka seria już istnieje, to przepraszam, ale po prostu pomysłów może być od groma, ale serii już naprawdę dużo, więc <clears throat> nazw serii z Minecrafta już jest tak dużo zajętych, że nie ma praktycznie szans na to, że wymyślilibyśmy coś takiego w miarę oryginalnego. Więc jeżeli coś takiego istnieje, przepraszam z góry. <clears throat> Ale co tam. Zaraz zjemy sobie ziemniaczka, bo głód mam. Jednak. Mam ziemniaczka. Dobra. I teraz pokażę wam zmiany, <clears throat> jakie zaszły na serwerze. Został dodany plugin LWC, który pozwala nam na zabezpieczenie swoich skrzynek. Jeszcze muszę to zrobić z piecykami. Już to robię. Już, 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 już. Szybko muszę coś zrobić. Ogólnie to jest to trochę monotonne zabezpieczenie tak. <clears throat> Na przykład gdyby tak piecykownię zabezpieczać, no to już by było troszkę tego takiego badziewiu jednak. Powoduje to też otwieranie podwójnie drzwi, co mi się podoba. Przejdźmy teraz do rzeczy takich bardziej konstrukcyjnych. Bumson wreszcie skończył w miarę swój domek. <clears throat> On go już troszkę wykończył. I teraz tak, mamy już, on już to ma doniczki, kowadło, craftboxa, troszkę wykopane, troszkę szybek. Ale idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry. On to ma tutaj balkonik taki. Tu widzicie to. Zaraz wam pokażę z mojej strony, jak to wygląda. Wiecie co? Z mojej strony ja to pokażę, mi się nie chce przechodzić. Teraz jestem na teksturpaku Alpha Nostalgic. Jak co? Dobra, była mała przerwa, bo mnie wkurzają tutaj.
<clears throat> Mam dużą farmę zrobioną. Nawet nie wiem, czy już o niej mówiłem. Marchewki, zboże, ziemniaki, duże zbiory, te pierdoły. Nie chce mi się o tym gadać. Już raz o tym powiedziałem, czy dwa. Nieważne. Nie wiem, co ja już nagrałem, co nie. Dobra. Tu mamy takie coś. Musiałem zrobić coś takiego, żeby to nie wyglądało tak brzydko w moim domku, bo gdybym tutaj dostawił ściankę, to nie wyglądałoby fajnie. Tutaj mamy z samej góry ładny widok na domek, na stawik, na teren. Jeszcze tam jest taka góra. I tutaj mamy most do Bumsona. Jeżeli nie chciałbym się domem przechodzić, to mogę się do niego tak zaciśnie włamać, że tak powiem. Jak widzicie, tu jest to skromne zejście. Sobie go wyłączę. To jest to jego skromne zejście. Teraz tak. <clears throat> Teraz ogólnie mówiąc to są to fajne tereny. Planujemy robić jeszcze kilka mostów. Mosty będą łączyć jeszcze tamtą górę, tamtą, na której rosną jakieś drzeweczka. Tam coś będzie robione. Będzie również most łączony jeszcze jakąś inną górę będziemy do tego dołączać. Nie wiem jaką. <clears throat> Jakąś na pewno dołączymy do tego górę. <clears throat> Jakąś górę do tego dołączymy tak, <clears throat> żeby to było duże. Naprawdę. Muszę się zbierać. No i w sumie to było <clears throat> pierwszy prawie odcinek. Pierwszy taki prawie odcinek. <clears throat> No z Minecrafta, no. <clears throat> Co jak co, nic tu praktycznie nie porobiłem. <clears throat> Chciałem tylko pokazać, co jest zrobione do tej pory. Troszkę już tu mamy zrobione w ogóle. Nie pokazałem chyba jeszcze magazynu od Booma. Zrobił sobie strażnika, który ma służyć jako jakieś nastraszenie, ale ten strażnik nic nie robi. Tutaj ma on jakiś piecyk, który niezabezpieczony, jeszcze nic skorzystał, w ogóle z LWC nie korzystał. Ale bawił się NPC-ami.
To są jego skrzynki, jego magazyn ogółem mówiąc. Tu ma piecyki, które dziwnie umieścił. Jakby jeszcze tutaj grać Craftboxa, by to jakoś wyglądało. Bo skoro już tu widać, że poszedł tu na symetrię, to mógłby to dokończyć. <clears throat> Ale ja się tam nie będę mu wcinać, <clears throat> bo zrobił to niesymetrycznie, a ja wiem, że on bardzo nie jest takim maniakiem symetrii. <clears throat> I na dole, nie wiem, nie wchodziłem tu jeszcze. Prawdopodobnie jest zwykła kopalnia. No tak, zwykła kopalnia. <clears throat> Jeżeli chodzi o serwer, to jest serwer prywatny. Zresztą już o tym mówiłem w tym, powiedzmy, zerowym odcinku. I teraz tak, krótkie wytłumaczenie o tym, dlaczego pierwszy ten odcinek, który był przed tym, jest odcinkiem zerowym, a mówiłem, że to będzie, że w filmie mówiłem, że to w pierwszym odcinku, ponieważ postanowiliśmy w sumie, <clears throat> że uznamy ten pierwszy film, czyli ten film, który miał być tym pierwszym odcinkiem, że to będzie takie wprowadzenie do serii. No i to będzie miało dopiero nazwę jako pierwszy odcinek, ten normalny już. <clears throat> A więc ja tutaj na jakieś widoki popatrzę, tam może popatrzę. I zakończę ten odcinek takim widokiem na góry i zombiaka. Cześć!